To wojna, ale nie ta specjalna operacja wojskowa, którą Putin opisał Rosjanom w telewizji. Putin chciał pogrążyć Ukrainę w mroku. Teraz jego własne miasta pogrążone są w mroku. Myślę, że Ukraińcy rozwinęli lub udoskonalili swoją teorię zwycięstwa, atakując rosyjską infrastrukturę naftową i gazową. dwa listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku północ. Operacja rozpoczęła się niczym burza ogniowa. Południową i zachodnią Rosję wstrząsnęła jednoczesna fala ataków dronów. Szczyt tego chaosu miał miejsce setki kilometrów na południe w porcie Tuapse. To, co widzicie, to moment, w którym portfel Putina płonie. To jeden z największych rosyjskich terminali naftowych nad Morzem Czarnym. To główna południowa brama, przez którą rosyjska ropa naftowa i produkty rafinowane trafiają na rynki międzynarodowe. W tej chwili, jak widać, stoi w płomieniach. Czy wiesz, jak rosyjscy urzędnicy administracja Krasnodaru wyjaśnili opinii publicznej ten ogromny pożar, tę strategiczną katastrofę? Co urzędnicy powiedzieli agencji Reuters? W porcie Tuapse części drona spadły na tankowiec, uszkadzając nadbudówkę. Części spadły. Naprawdę. Teraz znowu pokazuję ci te zdjęcia. Przyjrzyjcie się uważnie. Czy to wygląda na uszkodzenia spowodowane przez spadające części, a może to bezpośredni chirurgiczny atak na infrastrukturę wartą miliardy dolarów i tankowiec? Czy Rosjanie są zmuszeni uwierzyć w to absurdalne kłamstwo swoich przywódców? Z portem płonącym na naszych oczach wyjaśnienie spadających części dowodzi, jak niezdolny jest reżim Putina do mówienia prawdy swoim obywatelom. Kiedy mówią o częściach, naoczni świadkowie i mieszkańcy Tuapse relacjonowali, że słyszeli co najmniej trzynaście eksplozji na niebie i widzieli, jak systemy obrony przeciwlotniczej desperacko próbują trafić w nowe cele. To nie był pojedynczy dron. To był skoordynowany atak roju. Jak ważny był więc cel? To nie był zwykły port. Był to kompleks głębokowodnych molo znany jako R N Morskoj Terminal Tuapse L L C, kontrolowany przez państwową spółkę naftową Putina Rosnieft. Taktyka uderzenia była taka. Analitycy Open Source Intelligence OSINT potwierdzili, że celem ataku był molo numer jeden. Nabrzeże numer jeden, wiesz co to znaczy. To miejsce, gdzie olej napędowy, benzyna i inne produkty ropopochodne są ładowane bezpośrednio na tankowce. Innymi słowy, serce eksportu. Atak wywołał reakcję łańcuchową. Nie tylko molo, ale i tankowiec zakotwiczony w porcie również stanął w płomieniach. Jego nadbudówka została uszkodzona, a załoga ewakuowana. Atak był tak skuteczny i niszczycielski, że pożar odnotowała nawet amerykańska agencja kosmiczna NASA. To nie jest propaganda, nie morze, to termiczne zdjęcie satelitarne NASA. Te ogromne czerwone plamy, które widzisz, pokazują skalę pożaru. To nie tylko jedno miejsce. Płonie cały port. Lokalny kanał telegraficzny przeanalizował dane NASA i poinformował, że pożary objęły również nabrzeża trzy i cztery, a także, że płonął zarówno tankowiec, jak i terminal.
Zatem kłamstwo rosyjskich władz, że spadły części i doszło do drobnych uszkodzeń, jest obalone przez obiektywne dane pochodzące bezpośrednio z kosmosu. Ale to nie był jedyny atak tej nocy. To był tylko najjaśniejszy, najbardziej ognisty fragment obrazu. Podczas gdy Tuapse było atakowane setki kilometrów na północ w głębi Rosji, atakowano również inne cele. Spójrz na mapę. To nie jest rozproszony atak. To skoordynowany atak mający na celu sparaliżowanie rosyjskiej infrastruktury energetycznej, co wydarzyło się w różnych częściach Rosji tej samej nocy, gdy płonął Tuapse. Pierwszy równoległy atak miał miejsce w mieście Żeleznogorsk w obwodzie kurskim. Wieczorem pierwszego listopada miasto zostało zaatakowane przez drony. Celem była stacja transformatorowa. Na skutek część miasta została całkowicie pozbawiona prądu. Drugi równoległy atak miał miejsce w Ałczewsku w Ługańsku, który znajduje się pod kontrolą Rosji. A zatem nie tylko Rosja jest w niebezpieczeństwie. Nawet regiony, które Putin rzekomo uratował, są pogrążone w tym chaosie. Znów stacja transformatorowa. Skutek awaria prądu w mieście. Do innych równoległych ataków doszło w Orle i Lipiecku. Miasto Orzeł również zostało zaatakowane przez drona. Pamiętacie, elektrownia cieplna w Orle została zaatakowana zaledwie dzień wcześniej. Teraz zeszłej nocy została zaatakowana ponownie. A potem Lipieck, pięćset kilowoltowa stacja transformatorowa Lipiecka. Innymi słowy, jedna z głównych rosyjskich linii wysokiego napięcia. Patrząc szerzej, wydarzenia z nocy dwa listopada wyraźnie pokazują poziom wyrafinowania, jaki osiągnęła ukraińska wojna asymetryczna. Kijów przechytrza Rosję na jej własnym terenie według własnych zasad, używając stosunkowo niedrogich, inteligentnych i dalekiego zasięgu bezzałogowych statków powietrznych B S P przeciwko kosztownym i nieporęcznym rosyjskim zasobom wojskowym. Strategia ta przekształciła się w dwutorową i doskonale uzupełniającą się strategię asymetrycznego duszenia. Tuapse, Żeleznogorsk, Ałczewsk, Orzeł, Lipieck. Pięć różnych regionów, jedna noc, jedna strategia, logistyczne uduszenie i załamanie frontu wewnętrznego. Atakując kluczowe terminale eksportowe, rafinerie ropy naftowej i tankowce takie jak Tuapse, odcina Rosję od wpływów z wymiany walut jej gospodarczej ostoi. Paliwem wojny są pieniądze, a Ukraina systematycznie osusza ich źródło. Atakując stacje transformatorowe w regionach śródlądowych takich jak Żeleznogorsk, Orzeł i Lipieck, demoralizuje ludność cywilną, wywołuje panikę i podważa zaufanie do reżimu. Przesłanie jest takie: wojna jest u progu wprost do salonów najlepiej chronionych miast Rosji. Aby zrozumieć, dlaczego ten atak jest tak ważny, musimy uświadomić sobie, że nie jest to atak terrorystyczny, a morderstwo militarno-ekonomiczne. Atak na molo numer R. Jednocalowy upadek bezpośrednio ograniczył przepustowość terminalu do załadunku ciemnych i jasnych produktów naftowych na tankowce.
Uszkodzenia infrastruktury portowej sparaliżowały wszelkie operacje. Oznacza to, że jeden z najważniejszych zaworów eksportowych Rosji na południu został zamknięty. Atak oznacza stratę miliardów dolarów w dochodach nie tylko dla Rosnieftu, ale także dla rosyjskiego budżetu państwa. Pieniądze na rakiety, których Putin użył do bombardowania Ukrainy, pochodziły z ropy naftowej przepływającej przez ten port. Już ich nie będzie. Jednocześnie ataki na stacje transformatorowe w Żeleznogorsku, Ałczewsku, Orle i Lipiecku dotknęły ludność cywilną. Miasta zostały pozbawione prądu, infrastruktura taka jak pompy wodne i ogrzewanie nie działa, a komunikacja została zakłócona. Wszystkie te czynniki są spełnieniem obietnicy ukraińskiego dowódcy Madiara o wyłączeniu prądu w Rosji. Innymi słowy, koszmar, który Putin sprowadził na Ukraińców, teraz powraca, by prześladować jego własny naród. Ten atak uderzył nie tylko w państwo rosyjskie. To bezpośredni policzek dla najbliższego otoczenia Putina. Do jednego z jego najpotężniejszych ludzi, prezesa Rosnieftu Igora Sieczina. Terminal w Tuapse to jeden z najważniejszych klejnotów w osobistym królestwie Sieczina Imperium Rosnieftu. Rosnieft jest główną spółką finansującą budżet Rosji, a co za tym idzie wojnę. Sieczin obiecał Putinowi bezpieczeństwo i stabilne dochody, jednak od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nie udało mu się ochronić wartego miliardy dolarów zakładów Tuapse. Ten ostatni atak zniszczył nie tylko rafinerię, ale także nabrzeże eksportowe, uderzając nie tylko w produkcję Sieczina, ale także w jego możliwości handlowe. To pokazuje chwiejną pozycję Sieczina wobec Putina. Putin widzi, że nawet jego najbardziej zaufany człowiek jest bezradny wobec stosunkowo tanich ukraińskich dronów. To również kryzys, który wywoła na Kremlu pytania takie jak: jak radzimy sobie z tą wojną i Sieczin, dlaczego nie potrafisz chronić naszych obiektów? To moment, w którym Putin staje twarzą w twarz z niekompetencją własnych sojuszników. Co więcej, ten atak po raz kolejny dowodzi, jak bezbronne jest wybrzeże Morza Czarnego i południowa Rosja, którą Putin przedstawiał jako nie do zdobycia. Ale to nie tylko słabość obronna, to element znacznie bardziej przebiegłej strategii. Teraz musimy zadać sobie pytanie, dlaczego Ukraina zaatakowała silnie strzeżony cel strategiczny taki jak Tuapse, jednocześnie atakując stacje transformatorowe w Żeleznogorsku, Orle i Lipiecku, setki kilometrów na północ, żeby zaniepokoić ludność cywilną. Cel to strategia wojskowa. pięćset kilowoltowa stacja transformatorowa Lipeckaja w Lipiecku, stacja transformatorowa w Żeleznogorsku. Nie tylko oświetlają one domy, stanowią główne sieci energetyczne, które zasilają obiekty wojskowe, centra dowodzenia, a przede wszystkim radary obrony powietrznej w tych regionach. Strategia Ukrainy generalnie przebiegała następująco.
Po pierwsze, atakując stacje w Kursku i Orle, sparaliżowano sieć zasilającą baterie S czterysta i Pancyr w tych regionach. Po drugie, systemy radarowe pozbawione zasilania nie były już w stanie wykryć zbliżającego się roju bezzałogowych statków powietrznych lub były zmuszone do przełączenia się na generatory rezerwowe, co zmniejszyło ich wydajność. Po trzecie, stworzył ogromne martwe pola, czyli korytarze w rosyjskiej obronie przeciwlotniczej. Wreszcie bezpiecznie przemieścił przez nie swoje główne siły uderzeniowe. Innymi słowy, zaciemnienie, które miało miejsce w Kursku i Lipiecku tej nocy, nie miało na celu jedynie wywołania chaosu wśród ludności cywilnej. To była wspierająca operacja wojskowa, która otworzyła drogę do wartego miliardy dolarów portu naftowego w Tuapse. To asymetryczny geniusz, który pokazuje, że Rosja nie jest w stanie jednocześnie chronić tysięcy kilometrów swoich granic i setek obiektów energetycznych. Ukraina prowadzi asymetryczną wojnę, używając tanich dronów przeciwko drogim pociskom rakietowym. Ta strategia paraliżuje cały system Putina. Dylemat Putina jest następujący: jak powstrzyma te ataki, systemy obrony powietrznej warte miliardy dolarów nie wystarczą, by chronić tysiące kilometrów granicy i setki obiektów energetycznych. Każdy atak dronów ma dla Rosji poważne konsekwencje ekonomiczne i psychologiczne. Kijów jasno stwierdza, że ataki te są odwetem za ataki Rosji na ukraińską sieć energetyczną. Kiedy Putin próbował pogrążyć Ukrainę w ciemności trzydziestego października, rzucił bumerangiem. dwudziestego listopada ten bumerang uderzył w terminal naftowy w Tuapse i stację transformatorową w Kursku. Próbując pogrążyć Ukrainę w ciemności, Putin jest zmuszony patrzeć, jak jego własne miasta i kluczowe porty eksportowe również pogrążają się w ciemności. Skutki tego ataku nie ograniczą się do Tuapse. To wywoła globalny efekt domina. Atak na ważny terminal eksportowy taki jak Tuapse i zapalenie się tankowca były jednoznacznym sygnałem dla światowych rynków naftowych i firm ubezpieczeniowych. Rosyjskie porty nie są bezpieczne. Rosyjska flota czarnomorska, postrzegana jako niekwestionowany władca Morza Czarnego na początku wojny i symbol władzy Putina na Krymie, była systematycznie ścigana i wciągana w wyniszczającą wojnę na wyniszczenie przez kraj praktycznie pozbawiony marynarki wojennej. Jednym z najbardziej zaskakujących ataków były nieodwracalne uszkodzenia poniesione przez okręt podwodny klasy Kilo, zadokowany w suchym doku na Krymie. Ataki te ujawniły, że zniszczeniu uległo łącznie ponad dwadzieścia dwa okręty i łodzie, a prawie dwadzieścia jednostek zostało poważnie uszkodzonych. Rewolucja militarna, która stoi za tą bezprecedensową dewastacją, to ukraińska flota bez strategii morskiej.
Kijów używał produkowanych w kraju bezzałogowych statków morskich, które są bardzo tanie, ale niezwykle skuteczne jako główna broń przeciwko rosyjskim okrętom wartym miliardy dolarów. W szczególności drony kamikaze Magura F pięć i Sibabe, opracowane przez ukraiński wywiad wojskowy i Służbę Bezpieczeństwa Ukrainy S B U, radykalnie zmieniły układ sił na Morzu Czarnym. Te drony poruszające się w rojach zdołały ominąć systemy obronne rosyjskich okrętów i trafić w cele z dużą precyzją. Według oświadczeń Wasyla Maliuka, dyrektora Ukraińskiej Służby Obrony S B U z października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, te postępy technologiczne wskazują, że operacja oczyszczania Morza Czarnego z rosyjskiej floty będzie kontynuowana. Na dzień dzisiejszy status rosyjskiej floty czarnomorskiej można określić jako defensywny i nieuchwytny, a nie operacyjny. Flota została zmuszona do faktycznego opuszczenia Sewastopola na Krymie, swojej głównej bazy przez ponad dwieście lat. Pod ciągłym zagrożeniem ze strony rakiet i dronów port ten przekształcił się z twierdzy w pułapkę. Zdjęcia satelitarne i analizy wojskowe potwierdzają, że główne elementy bojowe floty, w tym lotniskowce kalibru tysiąc, takie jak fregaty klasy Admirał Grigorowicz, zostały wycofane do znacznie bardziej wysuniętego na wschód portu Noworosyjsk, położonego na kontynencie rosyjskim. Pojawiają się nawet doniesienia, że niektóre statki szukały schronienia dalej na południe w porcie Ochemczira w gruzińskim regionie Abchazji. Co więc dalej pojawiają się trzy opcje. Pierwsza to gwałtowny wzrost składek ubezpieczeniowych dla każdego tankowca zmierzającego do dowolnego rosyjskiego portu na Morzu Czarnym, nie tylko do Tuapse, ale także do Noworosyjska. Druga opcja jest taka, że wielu właścicieli tankowców nie będzie chciało ryzykować swoich statków i załóg i odmówi transportu rosyjskiej ropy. Trzecia i ostatnia opcja jest taka, że główni klienci Rosji, Chiny i Indie będą teraz postrzegać Rosję jako niepewnego dostawcę. W końcu kto chciałby być zależny od ropy, której dostawy są ciągle przerywane i nie są gwarantowane. A zatem ten atak nie tylko spalił ropę w Tuapse, spalił również przyszłe kontrakty naftowe Putina i jego wiarygodność na rynku globalnym. Atak ten okazał się również kulminacją ukraińskiej strategii logistycznego ucisku i pułapki gospodarczej. W rezultacie to, co spłonęło w Tuapse w nocy dwudziestego listopada, to nie tylko tankowiec i nabrzeże. To był mit Rosji o byciu supermocarstwem energetycznym i jej gospodarczym kołem ratunkowym. Ukraina sprowadziła wojnę w najsłabszy punkt Rosji, serce jej gospodarki. Płomienie w Tuapse obróciły w popiół miliardowe kontrakty eksportowe Rosnieftu i Igora Sieczina, a mrok panujący w Kursku i Orle sprawia, że Rosjanie płacą cenę wojny bezpośrednio. Kłamstwo Putina, że rozpadło się na kawałki, rozpływa się w obliczu obrazów ognia i ciemności, których doświadczają jego własni obywatele.
Południowa twierdza Putina upadła, brama eksportowa została sparaliżowana, a Rosja płonie teraz we własnych portach ogniem wojny, którą sama wywołała. Co o tym sądzisz? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Aby być na bieżąco z nowymi filmami, zasubskrybuj nasz kanał i nie zapomnij włączyć powiadomień. Dziękujemy za wybór.